Cześć, tu Marian z T B G i unboxing gry Plażing Roll and Write. Narysuj sobie tutaj plażę od wydawnictwa Smart Flamingo. Grę mamy dowolną liczbę graczy, piętnaście do dwudziestu minut od dziesięciu lat, czyli ograniczają nas pewnie tylko tutaj liczba, e, ołówków i liczba, e, arkuszy, na których będziemy mogli zapisywać. Elektrostatyczne tutaj przyczepiło się i schodzi pudełko. Pięknie. Szkoda, że dużo tutaj powietrza, ale tak, mamy instrukcję. Tylko cztery strony, w tym początek to same przygotowanie, więc nie powinno być nic trudnego. O, bloczki tutaj mamy całkiem, o, dwa nawet. Jeden. Pięknie, dwustronne, no i to co lubię właśnie. Jeden bloczek i drugi, a nawet roll and write mamy jeden. Na drugim mamy dwa, czyli to są jakby tutaj nawet takie scenariusze, że każdy tutaj inny. Z jednej strony trzy i tu mamy cztery. No fajnie, trochę tutaj grubości jest. Jedna <laughs> zwykła, najzwyklejsza kostka, jak jeszcze pamiętam tej z P R L-u, aż, aż tutaj się łezka kręci w oku. I tutaj jakieś, nie wiem, ołówki, kredki. O, jak ładnie, kredki. Za wielkie nie są, ale jak widzicie, tutaj kredki są. Aż mi się alarm tutaj włączył. Pięknie, kredki, czyli jeszcze będziemy sobie kolorować, ale mikro, mikro. No i to by był cały unboxing. To dziękuję i zapraszam na kolejne filmiki. Na razie, cześć.